O, a, a co to? Halo? Tu ktoś mnie tu nagrywa? Przepraszam. Halo? Jest godzina pierwsza trzydzieści cztery w nocy i ktoś mnie nagrywa? Powiedzmy, że w tą stronę mogę się obrócić. Cześć. <laughs> Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pragnę wam tylko ogłosić jedną rzecz. Mianowicie siódmego września będę w Warszawie na imprezie Gymkhana Grid. Będzie to w Ptak Warsaw, Warsaw Expo, jeżeli ktoś nie wie. Będę na tej imprezie, będę cały dzień, więc jeżeli będzie ktoś chciał zbić piątkę, nie wiem, zrobić sobie zdjęcie, cokolwiek, to ja jestem do usług, będę tam z Dominikiem, tym od ręcznego, co mi zrobił tutaj ten, ten ręczny. I jeszcze tam z kumplem z pracy, ale to nieważne. Także będę ja do zdobycia, że tak powiem, na, na Gymkhana Grid i będę z plakietką, że, że media, także jeżeli nie będziecie pewni, czy to jestem ja, czy, czy nie, to ja będę miał plakietkę tu, tutaj taką, że jestem z, człowiekiem z YouTube'a, więc to będę ja. Ode mnie w tym filmiku to wszystko. Chciałem was tylko poinformować, że siódmego września w sobotę cały dzień będę na Gymkhana Grid, żebyście mogli mnie spotkać. Tak po prostu, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś jest z tych okolic lub z samej Warszawy i będzie tam na imprezie, to proszę bardzo, można mnie zobaczyć. Dobra, to tyle. Żegnam się z wami i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!